Siemka, siemanko, cześć i czołem. Także będziemy się bawili w czyszczenie felg i zobaczymy, czy uda się nakleić naklejeczki. Może wyjdzie coś z tego fajnego, może nie. Nie mam szczerze pojęcia. Zobaczymy. Wyjdzie to w praniu, jak zawsze, nie? Ale no co, przyszło z Ali Expres zamówienie łuhuhu. Także sobie sprawdzimy, popróbujemy i postaramy się, żeby coś z tego wyszło, nie? Ach. Ale będę miał potem wysuszone ręce. Przejedziemy jeszcze całość papierem, nie? No. Jeszcze jest brudek. Będziemy to przyklejali jedną na wnętrzu, a resztę na rancie. Zobaczymy, czy starczy, jak to wyjdzie, czy to będzie w ogóle fajnie wyglądało. No i co, zobaczymy, nie? No dobra. Zobaczymy, czy mi się uda, czy mi się nie uda. Au.
Da się wszystkie bąbelki, wszystkie niedociągnięcia wypchnąć. No, po przyklejeniu, bo telefon mi przerwał. Przejeżdżamy, żeby docisnąć klej. I tak jak widać, nie, szare, jasne, szare, jasne, szare, jasne. Nie wiem, czy będzie widać, ale może będzie widać. No, ja jestem zadowolony. No to czas, czas teraz y, umyć przednią felgę i na przedniej feldze zrobić to samo. Żeby wam zaprezentować efekt końcowy mamy taki. Z jednej, a z drugiej strony jest u góry, także raz będzie z jednej robił, raz z drugiej. I tutaj tak. Czy myci? Także mnie się podoba. No ale wiadomo, no, nie każdemu się coś takiego może podobać, takie coś, takie coś. Każdy ma swój gust. Ale tak mniej więcej wygląda naklejanie naklejek na felgi. I od środka trzeba wszystko przeczyścić, dokładnie zrobić, docisnąć klejem. Także jak się filmik spodobał, fajnie. Jak nie, trudno. <coughs> Będziemy się męczyli dalej. No to dzięki za to, że oglądaliście i hej hej!